Nasi ukochani strażacy ochotnicy z Dobrodzienia, Angelika i Sebastian właśnie zebrali dary, które w tym momencie Marcin, za co też mu bardzo dziękuję, pakuje z Aleksem. Oni się ze mną skontaktowali, ja przekazałem dalej, więc i są to zajebiste dary, takie idealne, co tam, co potrzeba, takie wojenno-wojskowe. W tym momencie Marcin to pakuje. Marcin dopiero co dzisiaj wrócił, już pakuje nowe dary. Aleks, nasz przewodnik, wraca tam, Marcin odpoczywa parę dni i teraz wspólnie jedziemy pewnie w przyszłym tygodniu razem z karetkami, z wojskowymi, z samochodami i z darami na Ukrainę i pojadę również ja. Pozdro!
Oczywiście Sebastian, który się z tą kontaktował, Angelika, która na chwilę odeszła, Straż Pożarna. Dzięki Tobie jest ten kontakt, Straż Pożarna w Dobrodzieniu. Tak mają doskonałe rzeczy, typowo dla wojskowych, typowo dla dzieciaków. Tomasz, pomimo swojego pobytu w Gruzji, cały czas wszystko też tak naprawdę kontrolował, ogarniał, kontakty dawał i ludzie się od razu odezwali dla mnie. Słuchajcie, cały magazyn.